Ojojo! Raz, dwa.
Dajesz jazda szybciej, prędzej, szyb, szyb, szybciej grzejesz, pędzi.
Cztery.
Twoje nazwisko znowu jest na pierwszych stronach ga, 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 gazet.
W przyszłym tygodniu Supa Strikas podejmują drużyny Supa Strikas. Zawsze piszą to samo. Kto strzeli więcej bramek? Shaker czy Shaker, Skarra czy Skarra?
Skarra, zamiast się wściekać, zastanów się, jak pomóc drużynie.
Mam już dość, już dość, że wszyscy ciągle mnie z nim porównują. W najbliższym meczu ze Strikers raz na zawsze udowodnię całej Super Superlidze, kto jest najlepszy.
Świetnie, ale pamiętaj o trzech podstawowych etapach. Etap pierwszy.
Nie rób głupstw!
Etap drugi.
Nie rób głupstw!
A etap trzeci?
Etap trzeci?
Nie rób głupstw!
Ja jasne. Ale jak mam się dowiedzieć, co oni kombinują?
Czytaj dalej.
Skrętny tygrys jest ufolutkiem?
Nie, nie, nie to!
Trener Supa Strikas odwiedził Instytut Naukowy przed meczem z niepokonanymi.
Wracaj do ćwiczeń!
Jak już coś robisz, rób to porządnie! A ty co robisz?
Etap pierwszy.
Trzy, cztery.
I'm finally here. My heart. fifty thousand fans screaming. I can't my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the ninety, now I'm gonna be a fighter. 'Cause one, two, three, I'm a
Super piłkarskie.
Super Strikers! Super Strikers! Breath by breath, I'll be a fighter.
Nie
Pokonany Skarro.
Każdy mecz grany przeciwko niepokonanym to wojna. Teraz też nie będzie inaczej.
Trenerze, czy wiemy już, co niepokonani dla nas przygotowali?
Wiesz, szef, najlepszą strategią jest być gotowym na wszystko.
Trenerze, krążą plotki, że mamy trenować w Instytucie Naukowym. Czy to prawda?
Właśnie. Czy to prawda, że tygrys jest, jest kosmitą?
Czy mogę zaparkować mój spodek na waszym boisku?
To prawda, Klaus. Profesor prawie skończył pracę nad maszyną kompa komparatywną. Będzie ona w stanie porównać was z przeciwnikami i przygotować program treningowy, dzięki któremu staniecie się od nich lepsi.
O, o, bardzo dobrze, już prawie gotowe. Jeszcze tylko kalibra, kalibracja.
Etap pierwszy.
Idealnie, doskonale. Po szczegółowej analizie przeciwników Supa Strikas, maszyna komparatywna przygotowuje odpowiedni zestaw ćwiczeń dla każdego gracza.
Etap pierwszy zakończony. <laughs>
Specjalnie dostosowany trening z pewnością pomoże Supa Strikas zatriumfować w tym sezonie Super.
Etap drugi. Zniweczyć plan lub wykorzystać go sama samemu. <laughs> Wybieram obie opcje.
Koniec pracy, wyłącz się. Włącz się. Wyłącz się. Trenerze? Wszystko chodzi jak w zegarku. Maszyna się... się zepsuła. Jestem pewien, że dzięki tej maszynie Supa Strikas zdobędą przewagę nad innymi zespołami.
Doskonale. Profesorze, profesorze!
Maszyna się... się zepsuła. Wszystko chodzi jak w zegarku. O nie! Trenerze, ja obawiam się, że mam złe wiadomości.
Doskonale.
Lepiej uważaj! Maszyna się... się zepsuła. Rusali?
Serio?
Właściwie to od kuzyna znajomego jego ciotki.
O, ho, ho, ho. Szkoda, że niczego nie nauczył cię Harry Houdini lub jakiś jego krewny.
Nie,
To jak? Włączysz maszynę?
nie zgadzam się.
Maszyno komparatywna, wyłącz się.
Witam w programie maszyny komparatywnej. Maszyna komparatywna przygotowuje efektywny program treningowy dla każdego zawodnika Superligi. Proszę wybrać drużynę przeciwną.
Wybrałeś Supa Strikas. Proszę wybrać zawodnika do porównania. North Show.
Chcę innego.
Luźny Joe.
Szybszego.
Skrętny Tygrys.
Agresywniejszego.
Wielki Bo.
Szybszego.
Shaker.
Nie. Chcę silniejszego.
El Matador.
Chcę innego. Zwinniejszego.
Ściana Tygrys.
Szybszego. Chcę wszystkich.
Shaker. Rasta. Luźny. Wybór wielu zawodników. Proszę czekać.
Znakomicie. O to mi właśnie chodziło.
Wybór kilku zawodników naraz to zły pomysł. Zachodzi ryzyko narkolepsji będącej wynikiem przetrenowania. Brawo, będziesz...
Czy chcesz kontynuować?
Tak.
Czy jesteś pewien, że chcesz kontynuować?
Ta tak.
Czy jesteś naprawdę pewien, że chcesz kontynuować?
Tak, jestem pewien.
Posuwasz się za daleko! Za daleko!
Za niecałe dwa dni zakończę mój program treningowy.
Dziś gramy na Strikaland. Co za mecz! Supa Strikas podejmują niepokonanych!
Zgadza się, Brendo. Kibice liczą, co ja mówię, są pewni, że to będzie epicki mecz. Te dwie drużyny to odwieczni wrogowie, a między ich napastnikami trwa zażarta rywalizacja.
To wszystko, co trzeba zrobić.
Doskonały plan.
<laughs> Zdominujemy ostatnie trzydzieści minut meczu.
Pamiętaj o upływie czasu.
Oczywiście.
Powiedziano już chyba wszystko o rywalizacji Shakera i Skarry. Nadszedł czas, by ostatecznie rozstrzygnąć, który z nich jest lepszym napastnikiem.
Jedno pytanie jest teraz na ustach wszystkich. Gdzie jest Skarra?
Czy niepokonani chcą wygrać bez swojej największej gwiazdy?
Shaker ma okazję na awans w zestawieniu najlepszych strzelców.
Skarra nie gra? Chłopaki, to będzie spacerek!
Niepokonani pokażą się dzisiaj z najlepszej strony.
Skarra miałby opuścić mecz? To zbyt proste.
Supa Strikas są dzisiaj w doskonałej formie. Shaker wychodzi na czystą pozycję.
I strzela gola!
Co mu jej jest? Proszę pana, czy wszystko gra? Hej, coś nie jest tak?
Ze mną wszystko w porządku! Ale z nim?
Jejku, ale on jest wielki. Jak mamy zatrzymać tego potwora?
O, Skarra wygląda jak superbohater.
Supa Strikas muszą uważać.
Świetnie.
Widać, że bardzo ciężko trenował. Panowie, będziemy musieli dać z siebie naprawdę wszystko.
Skarra idealnie wybrał moment wejścia.
Co pan ma na myśli?
Uniknie narkolepsji będącej wynikiem przetrenowania. Znasz ją?
Nie, ale mam C O O S. To znaczy obsesję skrótów.
Skarra poddał się treningowi, dzięki któremu będzie nie do zatrzymania aż do końca meczu.
Zaczynamy zabawę.
Nie będziesz się dobrze bawił.
O! Jesteś pewien?
Widziałeś to, co ja?
Ściana broni. E, e, co? Nie było faulu?
Gol! Niesamowite! Niepokonane!
W stanie sam wygrać mecz. Nikt go nie zatrzyma.
Bez dwóch zdań. O co tu chodzi? Dlaczego wszedł dopiero w sześćdziesiątej minucie? Minucie?
Trener powtarzał. Musicie zachować przewagę nad przeciwnikiem. Obserwujcie jego grę i przewidujcie każde zagranie.
Czy państwo to widzieli? To już druga bramka.
Skarra strzela z całej siły. Mecz zostaje przedłużony o trzy minuty.
Zmęczony?
Nie, hej, wcale nie.
To czemu cię zmieniają?
Ja, haj.
Co z tobą? Nie wytrzymasz jeszcze trzech minut?
Nie, nie ma mowy. Wygramy! Dzięki mnie! Skarra! Skarra! Nie! Nie, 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 nie!
O! O! Czyżbym się pomylił? Jak mogłem się pomylić? Pomyliłem się!
Nigdy nie widziałam tak grającego Skarry. To on jest dzisiaj królem Strikaland.
I to pewnie on strzeli decydującą bramkę.
Obym miał rację.
To pewnie on strzeli.
Gol! Niesamowite! Niepokonani wracają do gry!
Skarra jest w stanie sam wygrać mecz. Nikt go nie zatrzyma.